I never really know what's
Dzień dobry. Dzisiaj zrobię dla Państwa babkę maślaną, która idealnie nadaje się na wielkanocny stół, ale również do niedzielnej popołudniowej kawy. Będziemy potrzebować 230 g miękkiego masła, 1,5 szklanki cukru, szczypta soli, cukier wanilinowy lub aromat, 6 całych jajek, 3 szklanki mąki pszennej, 2,5 łyżeczki proszku do pieczenia, 1/4 łyżeczki sody, 1 szklanka kwaśnej śmietany, 100 g czekolady mlecznej, 100 g czekolady gorzkiej, około 200 ml śmietany kremówki. Wszystkie składniki muszą mieć temperaturę pokojową. Używam szklanki o pojemności 250 ml. Babkę będę piekła w foremce z kominkiem o średnicy 22 cm. Wcześniej foremkę posmarowałam masłem i obsypałam bułką tartą. Można posypać mąką. Do wcześniej przesianej mąki dodaję proszek do pieczenia oraz sodę i szczyptę soli. Zamieszam to i odstawię na bok. Do misy miksera wkładam masło i dodam w tej chwili cukier z cukrem wanilinowym. Trochę zwiększyłam obroty i będę dodawała po jednym jajku. Po każdym dodaniu dobrze wymieszam. Teraz to wyłączę i ściągnę masło, które umiejscowiło się na ściankach. Jeżeli zobaczycie, że masa wygląda tak jakby zważona, to niech Was to nie przerazi. Po dodaniu mąki ona się wyrówna. Teraz zamknę, postawię na małych, wolnych obrotach i będę dodawała na przemian mąkę z proszkiem do pieczenia i sodą oraz śmietanę.
Start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now,
Teraz wyłączę na chwilę. Ściągnę ze ścianek mąkę i zobaczę, czy na dnie jest też dobrze wymieszane. Zamieszam i jeszcze przez minutę będę ubijała. Do wysmarowanej foremki przełożę teraz nasze wyrobione ciasto.
What's going on? Look at me sometimes like all you want to do is run.
Teraz wyrównam i wstawię do piekarnika wcześniej nagrzanego do 160 stopni góra-dół. I będę piekła około godziny. Trzeba sprawdzać patyczkiem. Babka wygląda pięknie, ale pachnie jeszcze lepiej. Piekła się u mnie godzinę i 5 minut. W tej chwili lekko babkę obkroję. Tutaj w środku. Tutaj też podważę tylko minimalnie. Ona powinna odejść bez problemu. I teraz ją przerzucę na talerz. Babkę już przerzuciłam na talerz i teraz wyciągnę formę. O, pięknie odeszła. No i zobaczcie, czy nie wygląda pięknie. Teraz pozostawimy ją do zupełnego wystudzenia i zrobimy polewę. Czekoladę połamałam w kostki i włożę ją teraz do mikrofalówki, żeby ona się rozpuściła. Do rozpuszczonej czekolady wleję teraz śmietanę i wymieszam ją. I poczekam, aż lekko zacznie zastygać. I teraz polejemy naszą babkę. Jeżeli byłoby za gęste, to można dolać trochę więcej śmietany.
Show. There are the things I want to know. Secret stars.
I tak przygotowaną babkę możemy zostawić bez dekoracji, a możemy posypać płatkami migdałowymi, wiórkami kokosowymi lub wielkanocnymi jajeczkami czekoladowymi. Teraz tylko poczekamy, aż nasza polewa zastygnie i będziemy mogli degustować. Ukroję teraz kawałeczek babki i sprawdzimy, jak wygląda w środku.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is
No kochani, wygląda super apetycznie. Jest bardzo miękka, puszysta i na pewno smakuje wyśmienicie. Wszystkie składniki będą podane w opisie pod filmikiem. Jeśli spodobał Wam się przepis, to proszę o pozostawienie łapki w górze. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, a naciśnięty dzwoneczek będzie Was informował o moich nowych przepisach. Jeśli wypróbowałeś przepis, to zostaw ślad w postaci komentarza pod filmem. Dziękuję bardzo.
losing almost all my energy. It's getting hard to talk.